Panowie, ja wiem, że sytuacja jest
O Jezu, nie, Boże, kurwa.
patowa, ale jakby ogarniemy to. Pogadam z nim, znam go, ogarnę wszystko, także się
Jesus, dymy widzowie, dymy.
nie przejmujcie.
Przyszedłem do pokoju, już wszyscy nie żyją. Dzień dobry,
A on tak. Ja widzę ich twarze, stary, i już to już jest koniec, kurwa, nie? To jest już, kurwa, koniec, stary.
cześć! Co tam? Jak się
Oni tak, no tak, <laughs> ja pierdolę, ale gówno.
miał mój ukochany zespół?
Stereotyp dobrego menadżera.
Tak, dokładnie.
O! Pani to czai! Yeah! To był właśnie mój Czy to znaczy, że jestem już mentalnie starszy? Crazy. Pierdolonym... No cóż. Jesus Christo, widzowie. No już. No cóż.
A, właśnie myślałam, że to jest Multi albo Chux, albo ktoś.
Kto to jest?
Multi albo Chux, rozumiesz to, kurwa? Ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę. Zastrzelcie mnie, kurwa. Multi albo Chux, nie? Jak to jest pewnie typ ziomalki, co pewnie mnie zna z TikToka, nie? <laughs>
Multi to jest w sumie kiedyś youtuber, teraz to chyba raper i chyba
Teraz to chyba raper i jeszcze...
też youtuber, ale on to był youtuberem, od kiedy ja miałam jakieś 8 lat.
No nieźle. A znasz plecak?
Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałam piosenkę Multiego.
Ta, suit speed up. Kurwa.
Zarąbiste.
O! Yeah, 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 yeah.
Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałam piosenkę Multiego.
Zarąbiste.
Yeah.
Takie rockowe, co? Jest siła, jest moc.
Ta.
Jest mocno.
O to chodzi, kurwa, ta.
W tym teledysku już się za dużo dzieje.
Przebodźcowana.
Tak bym sobie wyobrażała piosenkę Multiego.
Ale to jest fajne, bo każda jest inna. Jest bardzo duże zróżnicowanie, naprawdę.
Mhm.
Ale teledysk też jest fajny.
O.
Teledysk jest super. No i
O, a, kurwa, ta jest, ta jest. To jest to, widzowie. Jest approved, jest approved.
fajny wyraz artystyczny, tak? Kawał dobrego rocka z takim fajnym rapem. Bardzo mi się to podoba, naprawdę.
Myślę, że ta pani tego nie będzie lubić, powie, że to gówno. Znaczy, no nie powie, że to gówno, tylko powie oczywiście ładniej.
Ale już widzę po jej twarzy.
No jest takie energetyczne. Bardziej twoja stylistyka teraz.
Tak, to jest zdecydowanie moja stylistyka. To do mnie przemawia. Dlatego tak mało mówię. <laughs> Wiesz?
Reaction na Switch. Przysięgam, jakbym był na przykład w studiu i puściłbym komuś, stary, tą nutę i, stary, puściłbym Switcha, nie? I chłopie, wiesz, czekam na reakcję i jakbym widział takie twarze, to bym, kurwa, ten kawałek usunął, nie? <laughs> Przysięgam.
Grafik tu bardzo szalał.
Grafik? <laughs> Grafik tu bardzo szalał. Okej. No dobra.
No, montażysta też.
No, montażysta.
Nie, bardzo fajna forma, naprawdę.
Ale ma fajną energię.
Super teledysk.
Jest trochę
Frozen dojebał drugą zwrotę, nie? Frozen tak, kurwa, zrobił drugą zwrotę człowieku. Mocne.
jak w horrorze.
Nie zaufam ludziom, bo my węże rękę.
No.
Potrzebuję ciepłą kurtkę, bo serce stale chłodniejsze.
No też się wylewa z tego sporo frustracji związanej właśnie chociażby z jego karierą. On o sobie gdzieś tam śpiewa, tak?
Mhm.
To jest na czwartym miejscu w Polsce? Słuchane?
No Multi
Wow, na czwartym miejscu w Polsce? Je, nawet na drugim było, kurwa.
jest popularny, ale w sumie nie wiedziałem, że na trzecim.
Trzecie?
Też o hejterach,
Na trzecim... O, kurwa, hopie, to już... Je.
o tym wszystkim, co się wiąże z show biznesem, tak? Chcesz być na szczycie, musisz się przygotować na krytykę i on to wszystko z siebie, na walkę, dokładnie.
Na walkę tak naprawdę.
No, on to z siebie bardzo mocno teraz wyrzuca.
O czym jest w ogóle ta piosenka?
O, to jest diss na Czuksa. Nie wiem, czy kojarzysz, tam taka druga zwrotka jest i tam właśnie wjeżdżam na Czuksa, nie? O, jest ostro jechany. Jechanka z Czuksem jest, no.
Zmęczyłam się.
Generalnie ludzie są źli i chcą wykorzystywać innych.
Ta.
I tak jak właśnie tu na początku, prawda, idź na scenę, zaśpiewaj, zagraj, wymopuj, <laughs> jak on tutaj
Tak. Wymopuj.
mówi. A pieniądze
Ta, wymopowana scena, kurwa, lecimy.
to są tobie niepotrzebne, bylebym ja je miał i zdobył, ściągnął z ciebie.
Mopping. Mopping w pracy. A, bo to jest analiza, jakby analiza tekstu. A, okej.
Nie wiem za dużo o nim, ale wiem, że jakiś rok temu był na TikToku taki trend, że brali jakąkolwiek piosenkę polską, jakieś takie klasyki polskie,
A co mówiłem? Co mówiłem? Co mówiłem, kurwa?
podkładali to pod muzykę elektroniczną i mówili, że omygy, ale Multi wydał super piosenkę. I po prostu dawali to pod każdą piosenkę i to był taki trend przez dobry miesiąc. I jestem ciekawa, ile osób z młodego pokolenia myśli, że teraz polskie klasyki to piosenki Multiego.
Wszyscy.
Wszystko już takim językiem jest, że nie dla mnie. Ja rozumiem to przesłanie i ono do mnie mówi, ale poszczególne
Był taki trend. W sensie, no chodzi o ten trend taki, chyba chodzi o to, że AI te wszystkie piosenki, ale czemu powiedziała, że muzykę elektroniczną? Jak tam kurwa było przecież za każdym razem. To nie wiem, czy to elektroniczna kurwa muzyka.
słowa połączone w ten sposób są bardzo trudne.
Nie wiem, co to jest Glock, nie wiem, co to jest AK-47, to jest, rozumiem, rodzaj broni, tak?
Glock i AK-47 to są bronie.
No tak właśnie, tak.
To są pistolety. Nie wiem, co to jest FAMAS.
No, AK-47. Chcemy FAMAS, chcemy Glock, chcemy AK-47, to założyłam, że to jest rodzaj broni, no ale Zuza mówi, że Glock też jest, tak.
No to możliwe, że FAMAS to też jest jakaś broń. Tak, Glock to jest broń.
A każdy się to pistolet? No tak, no.
Ale to jest zupełnie, totalnie inna stylistyka niż to, co było tutaj do tej pory w porównaniu z tymi chillowymi
Nie no tak, to jest
A, widzowie, kurwa, widzicie? Inne niż wszyscy, kurwa, o to chodzi, trendsetter, je. Ta, to jest Sigma.
kawałkami.
zupełnie, to nie jest wakacyjny numer, to
No
Oczywiście, że nie jest wakacyjny. Gdzie, kurwa, wakacyjny numer ode mnie? W wakacje? Nie ma chuja. No idziemy poza barierami, kurwa, poza schematami. Co jestem, kurwa, pizduś? Pizduś, żeby, kurwa, letniaki napierdalać? Nie ma chuja. Tak, w środku wakacji, kurwa, power up, XD.
nie jest tak.
przez tą, jakie było, Bambi, przeszliśmy do poważniejszych tematów.
Temat jest podobny, tak?
Mhm.
Bo i Bambi i tutaj mamy dokładnie tą
Bambi też se, kurwa, gnaty. Pu, pu, kurwa, pull up. Pull up na maka.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam
sam tak,
Mam wrażenie, że śpiewają de facto o tym samym.
nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy
tylko inaczej.
Tak, no oczywiście, no
Tak?
punktów.
każdy w swoim stylu, każdy swoimi
Omega.
Dokładnie.
słowami, ale widać frustrację w jednym i w drugim.
Inne filtry.
I w sumie to jest straszne, że ludzie są tacy sfrustrowani.
No i dlatego to właśnie, wiesz.
Znaczy ja nie
No
To prawda.
twierdzę, że wszyscy powinni pisać pioseneczki, wiesz, <laughs> nie liczę godzin, lat i jestem szczęśliwy, fajny.
ale to z czegoś wynika.
Z tego się biorą fajne utwory. Oczywiście to z czegoś wynika, tylko to jest takie w sumie przykre, że takie rzeczy są i
Frustrat, kurwa. Wychodzi, jestem frustratem, widzowie.
że frustrują, wiesz, w sumie młodych ludzi, którzy muszą to sobie potem gdzieś wykrzyczeć, nie?
Szczerze przeczytałam ten tekst i dalej nie wiem, o czym jest ta piosenka, więc
Kasix 2.
Multi, jeśli to oglądasz, możesz mi wytłumaczyć, o czym jest twoja piosenka, bo nie
No mówię, druga część jest disem na Czuksa. Pierwsza uderza troszeczkę w Skolima, tam lecę po nim mocno, ostro. A w refrenie se śpiewam o